Siemanka widzowie, witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale i dzisiaj będziemy zdobywać owijkę złoto do karabinu, bo brakuje mi niecałe 50 eliminacji, a więc biorę sobie dużą arenę, bo to jest chyba najlepsze i dlatego też gram w darmowe dla wszystkich, bo tutaj będzie mi najlepiej robić kile. No i potrzebuję tych killi jeszcze 50, no a więc mam nadzieję, że się uda. No i wezmę sobie te bronie najlepiej. Niestety nie ma areny dużej. Tutaj chyba jest jakiś ziomek. Nie ma. Dobra, tam widzę już jednego ziomka. Leżysz. Ty! Chodź tu, chodź tu. Chodź tu. Nie ma ucieczki. Nie ma ucieczki. Nie kradnie się mi killi. A szczególnie kiedy nagrywam odcinek. Dobra. Tamten leży. Aha. O, ktoś ma tego skinka. Ja go lubię. Chciałbym mieć tego skinka, bo podoba mi się. Albo tego samego skinka, tylko w wersji tej do energetycznych pistoletów. O nie, kosą, bo go zabiłem. Niestety to się do naszego challenge'u nie liczy, bo muszę na karabinie to zdobyć. Też może dzisiaj będą dwa odcinki i przepraszam, że nie było odcinków przez 7 dni, ale no ostatnio trochę taki problem miałem. Sprawy, no nie powiem wam za bardzo, bo też nie chcę mówić. No ale będą może dzisiaj dwa odcinki, bo też nie wiem, czy wiecie, ale ja już mam nową broń Jump Pad i chcę dla was też nagrać poradnik, który nagram od razu po tym filmie, ale ten film będziecie widzieć, no. Kiedy wy będziecie widzieć jakoś ten film, ja będę nagrywał tamten. Ale to też jest fajny skinek do karabinku. Leży. Kurczę. Leżysz? Może ty leżysz. Hehe, ukradłem ziomowi killa. O nie, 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 nie. Ty jesteś mój. Tylko mój. Ty też mój.
Dobra. Ja dziś może nawet i 3 odcinki nagram, ale nie obiecuję, że każdy z nich będziecie widzieć. Może właśnie ten odcinek, który teraz widzicie, będzie jutro albo dzisiaj. Może będą dwa, no nie wiem, zależy. No nie wiem, od czego to zależy. Od czegoś na pewno, ale tego od czego to już nie wiem. Kurde, nie przeładowało mi się. No, uzikami. Dobra, idzie na razie dobrze. Nie chcę mówić, że źle, chociaż już połowa meczu, a tak mało killi. Sobie też trochę pofarmiłem więcej tych killi. A może sobie skończę tą rundę i nie będzie tego odcineczka, tylko jak zdobędę troszkę więcej tych killi, może będzie to tylko nagrane. Ale to też dlatego, że mapa jest zła. Bo no, do takiego challenge'u, gdzie karabin jest na blisko, a ta mapa jest na daleko taka. Bo jak tak daleko strzelasz, to ten karabin nie ma sensu. Bo jednym strzałem mniej niż 10 HP zadajesz. Dziwne to było. Na pewno wiem. No co jest grane? Przeładowuj mi się. Przeładuj się. To nie, nie. O. Dobra, to był S-killek. Znaczy, już nie będę mówił S. Bo to jest trochę takie, no. Takie trochę jakby przekleństwo. Chociaż nie jest to przekleństwo. O. Dobra, nawet dobrze, że mnie zabił ziomek, bo mi się amunicja skończyła już. Gdzie jest ziomek? Tu słyszę zioma. Tu jest ziom. Hejo! Tylko mi ktoś się ukradnie! Tylko mi ktoś się ukradnie! Ktoś mi go ukradnie, a tak pożałuję.
Chodź! No nie, no prawie go zabiłem. Tylko ktoś mi zioma ukradnie. No i ukradł chyba tego zioma nawet ktoś. Hop. Nie, nie, no. Nie miałem kosy odnowionej i tak słabo to wyszło. Hop. No nie no. Odejdź. Dobrze, dzięki. Okej. Pierwsza runda jest na razie dobra. Jak na to, że 8 minutek to jest filmu, no nie no. Też ostatnio zrobiłem 500 kili na rewolwerku i trafiłem owijkę szkło. A właśnie, też codzienny sklep sobie będę chciał sprawdzić, bo nie sprawdzałem. Też może spróbuję wam ogarnąć, jak nagrywać na telefonie, muszę spróbować. To nagram wam na przykład wtedy coś typu Roblox Rivals, ale gram na telefonie. No albo coś, ja odpaliłem nagrywanie. <laughs> Dobra, już myślałem, że nagrywania nie odpaliłem przez chwilę. Ale to dobrze, że odpaliłem. Ziomek się oślepił. Chyba. No nie, dobra, dobijam się rewolwerkiem akurat. Essa. Kurde. Może też prawdopodobnie jak to są jaja? Też może jak uda nam się zdobyć tą owijkę złoto, która jest tak dla mnie ważna w tym odcinku. To może jeszcze nagram gierki szybko. Nie, chciałem go przynajmniej z rewolwerka jeszcze dobić, no ale było dobrze. Ile mamy? Ile mamy? Uhuhu. Nie jakoś mało, ale też nie jakoś dużo. Też sobie codzienny sklepik. Uhuhu. Co prawda nie do snajperki, ale jest. I tak nie kupuję, bo nie mam Robux. I jestem biedny, ale mam też owieczkę do snajperki za darmo. Bo jak to się mówi, za darmo to uczciwa cena. A co to jest mój jakiś widz, czy co? Dobra, proszę, duża arena, duża arena i będzie sukio.
No. Jeszcze tak napiszę. Bo ziomek napisał: please gift me medkit, please. Nie, nie giftuję, no chyba że masz subskrybera, ale i tak nie giftnę. A właśnie, możesz kliknąć subskrypcję, przycisk taki subskrybuj, bo ci to w niczym nie utrudnia i jest to darmowe w 100%, a mnie motywuje, żeby robić jak najlepsze filmy. No i też Brawl Stars. A, wracając do tematu, dlatego powiedziałem Brawl Stars, bo tak jak mówiłem przed chwilą, ogarnąć nagrywanie na telefon dla was spróbuję, żeby móc nagrać wam na przykład Brawl Starsa czy coś. No. Zobaczycie, jak tam u mnie z moim kontem jest. Jeśli gracie w Brawl Starsa, to mam już 20 nowych sushi otworzonych, zebranych, no jak to powiedzieć, to nie wiem. Kurde, chciałem go zabić. Chyba albo mi się wydaje, albo jeszcze jednego killa nie zrobiłem z karabinu, tylko to był z kosy. Dobra, na pewno już mam jeden z karabinu. Co, snajper pewnie? Co? Grenade launcherek. Chło, ale kosą dostał. Nice. XD. O kurde, rewolwer przez przypadek wziąłem. Chwila, muszę sobie słuchawki poprawić. A ten ziomek z tą snajperką gra. No, dziwnie to wyglądało, a ten, co mnie zabił, ma fajnego skinka, już o tym chyba mówiłem, nie jestem pewien. Dobra, nie wiem, co mówisz, już po prostu czasem to mi odwala już, no, dziwnie. Dziwny ten skin do snajperki. Hejo! Wow! Co to było? Czy ja właśnie użyłem apteczki na 4 HP? Aha. Kurde, no! Moje słuchawki, jestem na nie takie zły, bo jak tego nie zrobię, to przez nie. Bo mi tylko utrudniają robotę w dzisiejszym odcineczku. Szybciej kosa, bo tutaj jest ziom. Dobra, wywalone w tego zioma.
Gdzie ty, morda? Mordzia. Fajniutka. Też filmów trochę nie było, mogę tyle powiedzieć, dlatego że nie miałem pomysłów na odcinek. Ale już mam 3 właśnie z jump padem ten. I mam też plan nagrać odcinek z Grow a Garden. Nie wiem, czy kojarzycie tą gierkę. Po prostu rozwijasz ogród i tak dalej. No, kupujesz te roślinki. Ostatnio miałem 17,5 miliona, no i był ten najlepszy do kupienia podlewacz w Gearshopie. I on kosztuje 10 milionów, no ale jak to ja muszę mieć rzeczy mega fajne i musiałem sobie go kupić. I mam 7,5 miliona, mój kolega ma 2 razy więcej jakoś, no a więc nie najlepiej. Ponad 2 razy więcej on tam ma tej kasy, ale mnie nie obchodzi, kto ile ma kasy, bo ja tej kasy i tak prawie nie wydaję. No a więc... Czy wy też słyszeliście ten dźwięk kurczaka? Nie wiem, w montażu se będę musiał to sprawdzić. Ale jakbym słyszał dźwięk kurczaka. No i też chcę was dalej znów to powiedzieć. Przepraszam was, że nie było tyle filmów, bo nie miałem trochę pomysłów, byłem zajęty różnymi sprawami i tak dalej, i tak dalej. Ale teraz przynajmniej macie teorię, że nie kłamałem w jednym pod filmem. Uwaga, że filmów nie będzie codziennie, bo przez tydzień nie było filmów. A więc nawet nie codziennie. No i tak może będą teraz co jakieś 2 dni, czasem codziennie nawet będą. Ale czasem, nie zawsze chcę powiedzieć. Dobra. Kurde, chciałem zrobić jeden z najcięższych trickshotów, który pewnie jest i tak bardzo łatwy. Hopa! Dobra, jeszcze malutko nam zostało. Myślę, że jak dobiję tak do 50 punkcików, to może już, ale też dużo grałem. Odblokowałem jumpada, też nagram wam poradnik, jak zdobyć jumpada. To nie jest to jakieś mega ciężkie. I od razu ten poradnik pewnie nagram po tym filmie i nagram ten poradnik z mojego drugiego konta, bo na tym koncie już mam jumpada, no a więc.
Ale najważniejsze, że będzie. I tak miałem w planach sobie odblokować, to nagram przynajmniej dla was na odcinek. Żeby moi kochani widzowie mogli sobie zdobyć. Hop. <laughs> Dobra, wyskakuj mi stąd, bo już tak malutko, malutko mi brakuje. Malutko, malutko. Nice. Jeszcze troszkę i to będzie. Jeszcze troszkę i to będzie. Ta owijka złoto. Czy uda się w tym meczu? Pewnie nie, ale zawsze trzeba próbować. No i asysta. Hop. Czyżby to może byłby ostatni killek? Wow! Gold Wrap! Kontrakty. Coś się zbagowało? Chwila. Czemu ja już dostałem Gold Wrapa, a nie zaliczył mi? Czekajcie, wejdę ponownie, może już mi zaliczy, ale nie wiem. To jest dziwne, jeśli mi nie zaliczy. Ale jeszcze sobie zagram tak 1v1, bo trzeba przetestować zawsze nowe, fajniutkie rzeczy. I się biorę za nagrywanie następnego odcineczka z poradnika, jak zrobić jump pada pewnie. No, no. Broń, kontrakty. 10 tysięcy eliminacji, żeby zdobyć owijkę diament. To jest mega dziwne takie. Dobra, może nie dziwne, ale mega sas, jestem szczęśliwy. A więc rozpocznijmy giereczkę. Mamy 17 minut odcinka, więc to bardzo dobrze. Kurde. No i rozpocznijmy sobie odcineczek też. No, 10 tysięcy to wiem, że jest to dużo. Wiedziałem, że tyle trzeba zdobyć, ale no co, będziemy próbować, bo w końcu takie jest zadanie youtuberów, żeby robić challenge i nawet nie youtuberów, tylko normalnych graczy. A ile mam subów, to też jest ważne. 160 to dobrze. Nowe zadania, może jest super nowa owijeczka do zdobycia. Ale to jest bardzo ciekawe. A więc wezmę sobie jump padzika i nasz złoty karabinek. Nie ma super nowej, ale jest ta. Wow, ej, fajnie wygląda. Trochę się czuję, jakbym miał tego skina właśnie AK-47, ale nie wiem, czy wiecie, ale jest taka złota wersja tego AK.
Nie AK-47, tylko AK-47. No i to jest też takie trochę jakby, jak mieć skina! No, w tych czasach AK-47 po prostu zróbcie sobie 2000 eliminacji i kupcie sobie AK-47. No i co? Nazwa podobna, wszystko podobne, no. A ten ziomek deda. Fajnie Nebula wygląda do pięści. Tak mega fajnie. I siu! Kurde, nie trafiłem ani jednego strzału. No i super, mam full złoty zestaw. Złoty AK-47, nie no, to jest AK-47, no ale podobne. I K-Wolver, no prawie wszystko złote. Prawie oczywiście. Nice. Zdedał. Okej. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. Też po tym odcineczku biorę się za nagrywanie dla Was odcineczka, jak zdobyć jumpada. Też będę zdobywał se na moim drugim koncie, a ziomek mnie zabija. Dobra, chodź, zobaczmy jak normalny mężczyzna na pięści. Nie, dobra. To jest głupie. Dobra, też se wezmę Uzi. Kto mi zabroni? Przeładuję se. O kurde. Dobra. Ale no nie chcecie powiedzieć, że to nie jest piękne. O, jeszcze muszę sobie złotą owijkę do rewolwera, to wtedy ziomy będą myśleli, a on nie ma żadnej owijki do rewolwera, pewnie nie ma złotej owijki, ale będę miał złotą owijeczkę. No i rundeczka skończona. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się podobał. No i co, widzimy się w następnym. Bye!